Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Gemra i reprezentuję markę Renault, która, jak widzicie Państwo, jest liderem i pionierem samochodów elektrycznych w Europie. To pionierstwo, ta, ta kwestia osi strategicznej czy działań strategicznych, jakie, jakie przyjęliśmy już ponad dziesięć lat temu, owocuje tym, że, że dzisiaj na koniec kwietnia Na koniec kwietnia zarówno nasze modele są na, na czele sprzedaży kumulatywnej w Europie, jak i również oczywiście marka Renault. Z poprzednich prezentacji e, chciałbym podkreślić to, że samochody elektryczne, żeby docenić ich, ich wartość, ich jakość, należy się, e, należy się przejechać taki, takim samochodem. My, jak mówię, zaczęliśmy już ponad dziesięć lat temu wprowadzać samochody elektryczne do naszej gamy i dzisiaj możemy się pochwalić tym, że ta gama jest najszersza. Ta gama już istnieje dziesięć lat i ta gama ciągle, ciągle ewoluuje. Dzisiaj to są samochody zarówno osobowe, jak i samochody, samochody użytkowe, o których za chwilę powiem i za chwilę chcielibyśmy przedstawić je Państwu w, w naszym salonie. A tak w ogóle chcę wrócić do tego, dlaczego rozmawiamy, dlaczego dzisiaj świat stawia na elektromobilność, a zwłaszcza teraz w okresie pandemii koronawirusa. Proszę Państwa, jest nas niestety, znaczy niestety na, na naszej planecie coraz więcej. Gromadzimy się w ośrodkach miejskich, w związku z tym ta, to zagęszczenie jest coraz większe, no i konieczne jest zapewnienie mobilności takiej masie ludzi. To powoduje, że samochodów jest coraz więcej, coraz więcej godzin spędzamy niestety w, w korkach i coraz więcej szkodliwych substancji ulatnia się w powietrze, czego efektem jest ilość chorób śmiertelnych, które nas, na, nas dotykają. Więc jeśli nie rozpoczniemy już teraz robić coś, by zmniejszyć ten, ten wpływ, no to nie jesteśmy w stanie uratować naszej planety. Do tego, by tą planetę naszą uratować, oczywiście stawiane przed motoryzacją są olbrzymie wyzwania, które są naprawdę do spełnienia tylko i wyłącznie przez wprowadzenie samochodów coraz bardziej zeroemisyjnych, coraz bardziej, coraz mniej trujących. Widzicie Państwo tutaj, że w takiej statystyce, co, jakie samochody są najbardziej trujące, a jakie są najbardziej, są najbardziej czyste, to widać, że samochody, których silnik spalinowy wspomagany jest silnikiem elektrycznym, przyczyniają się coraz bardziej do, do tego, by mniej zanieczyszczać. Im większa też bateria, czyli zbiornik energii pozwalającej na poruszanie się w trybie bezemisyjnym, tym większy zasięg i tym mniejsze jest emisja dwutlen-, dwutlenku węgla. Oczywiście różne państwa, różne regiony i również różne samorządy lokalne w różny sposób promują samochody elektryczne, tak by wyeliminować ich wpływ. Albo są to, tak jak w przy-, przypadku stref miejskich, wprowadzanie stref zarezerwowanych tylko i wyłącznie dla poruszania się pojazdów niskoemisyjnych, w tym oczywiście również zeroemisyjnych. Jest również system zachęt czy dopłat do, do samochodów. Właśnie dowiedzieliśmy się, że od dwudziestego szóstego czerwca będziemy w końcu mogli korzystać z tego typu dopłat, jakie, jakie rząd polski wprowadza. Również firmy czy samorządy stawiają na samochody ekologiczne, by nie tylko mówić o wizerunku, ale rzeczywiście w realny sposób przyczyniać się do tego, by to powietrze, które oddychamy i to środowisko, w którym żyjemy, było coraz bardziej czyste, coraz bardziej przyjazne, pozbawione hałasu i pozbawione zanieczyszczeń, bo właśnie samochód elektryczny to są te korzyści ekologiczne, o których już dzisiaj tutaj wspominaliśmy, o hałasie, o, o bezemisyjności nie tylko dwutlenku węgla przyczyniającego się do efektu cieplarnianego, ale, ale przede wszystkim te zanieczyszczenia, które wpływają na nasze zdrowie, czyli tlenków azotu, siarki, nie, nie, nie zapominając również o tym, jak samochody spalinowe zanieczyszczają nasze środowisko przez różne płyny eksploatacyjne, czy podczas tankowania ile wylewa się benzyny, olejów, ropy, ale również ten aspekt akumulatorów. Akumulatory, czyli te magazyny energii, mogą żyć naprawdę bardzo długo. Już dzisiaj potrafimy zrecyklingować, czyli odzyskać ponad dziewięćdziesiąt pięć procent tych pierwiastków, które służą do ich zabudowy, a w międzyczasie te, te baterie, te akumulatory mogą służyć jako magazyny energii, kiedy mamy fotowoltaikę. Ale samochody elektryczne to nie tylko korzyści ekologiczne, ale to również korzyści ekonomiczne. Ich koszt użytkowania ze względu na zdecydowanie mniejszą ilość części zamiennych jest to o ponad jedną trzecią tańszy niż podobnych samochodów spalinowych. Przy korzystaniu z fotowoltaiki po pewnym czasie mamy zupełnie za darmo prąd, czyli energię do, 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 do poruszania się, a eksploatacja ich, nawet klocków hamulcowych jest na tyle mała, że praktycznie jest to bezobsługowe. Pomijając oczywiście fakt, że, że, że ci, którzy jeżdżą samochodami elektrycznymi, mogą korzystać z buspasów, bezpłatnych miejsc parkingowych, czy właśnie wjeżdżać do stref czystego transportu. A najbliższa przyszłość to właśnie takie samochody, które będą służyły jako magazyny energii i będą mogły oddawać, czy już są takie samochody, które mogą oddawać energię zgromadzoną wtedy do, do, do mieszkania, do domu, wtedy kiedy będziemy jej potrzebowali, a system zewnętrzny nie jest w stanie nam dostarczyć energii, bo jest tak duże że zapotrzebowanie. Jak mówiłem, ten nasze doświadczenie ponad dziesięcioletnie to gama samochodów od samochodów osobowych przez samochody użytkowe z największym furgonem Master, ale również ewolucja w technologii, w zasięgu. O ile pierwsze samochody miały zasięg realny około stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów, to o tyle dzisiaj na przykład nowe Zoe realnie możemy takim samochodem przejechać już prawie czterysta kilometrów w rzeczywistych warunkach, czego dowiodły różne, różne testy. I podobnie jak, jak wszystkie inne firmy, oczywiście już wkrótce pojawią się na bazie nowych platform nowe samochody, które będą oferowały znacznie jeszcze większe zasięgi i możliwość jeszcze szybszego ładowania, a przede wszystkim obok pojemności i tych cech związanych z komfortem i bezpieczeństwem i autonomicznością jazdy będą oferowały koszty zakupu i koszty utrzymania niższe niż koszty utrzymania i koszty zakupu samochodów spalinowych. I jednym z pierwszych takich przykładów będzie model w gamie Daci, czyli w gamie marki, która oferuje samochody naprawdę o, o bardzo przystępnej cenie i samochody, które wyposażone są rzeczywiście to, co nam potrzeba do, potrzeba do naszej, do naszej jazdy. Krótko, jeśli chodzi o samochody elektryczne, to jak mówiliśmy, jest zdecydowanie mniej ilość, ilości części, które tworzą ten samochód, bo składa się oprócz tego układu jezdnego z zbiornika na energię elektryczną, czyli, czyli z baterii i silnika elektrycznego i układu dostarczania prądu do, do, do całego tego, tego zestawu. Jest to zwykle umieszczone w podłodze, także środek ciężkości jest znacznie niżej, w związku z tym te parametry jezdne, bezpieczeństwo również wpływa na umieszczenie tej baterii w, w podłodze. Samochód elektryczny to samochód, który no, trzeba uzupełniać tę energię. Jak mówimy o samochodach spalinowych, no to kupując samochody spalinowe nie kupujemy stacji benzynowej, ponieważ wiemy, że gdzieś tutaj już kiedyś ktoś zbudował i tego jest naprawdę bardzo dużo. Natomiast w przypadku samochodów elektrycznych zwykle zadajemy sobie pytanie, no gdzie my będziemy ładować te samochody. Otóż jak widzicie Państwo, możemy te samochody ładować praktycznie wszędzie, poczynając od zwykłego gniazdka domowego, których W Polsce, na świecie są miliony i przy pomocy kabla z odpowiednią wtyczką jesteśmy w stanie taki samochód ładować. Oczywiście będzie to trwało trochę dłużej, ale przez zastosowanie, zamontowanie odpowiednich stacji ładowania, punktów ładowania o większej mocy jesteśmy w stanie mocno skrócić ten proces ładowania nawet do kilkudziesięciu minut, używając stacji szybkiego ładowania prądem, prądem stałym. Jeśli mówimy właśnie o tym zasięgu już, to, to też już było tutaj podkreślone, zasięg w percepcji tych, którzy chcieliby jeździć samochodem, jest taki, że jeśli on jest poniżej pewnej wartości, to oczywiście zadajemy sobie pytanie, jaki to ma sens. Natomiast jeśli mamy do dyspozycji, a tych samochodów jest coraz więcej, samochód o, napęd-, o, o zasięgu prawie czterystu kilometrów na jednym ładowaniu, no to już praktycznie możemy dojechać w każde miejsce, nawet w każde miejsce w Europie, biorąc pod uwagę rozwój stacji szybkiego ładowania. Takim modelem chociażby w naszej gamie jest już nowe Renault Zoe. Nowe Renault Zoe, które jeśli będziemy korzystali z stacji ogólnodostępnych, które w przypadku ładowania prądem zmiennym mają moc dwudziestu dwóch kilowatów, jak Państwo widzicie, po pół godzinie jesteśmy w stanie doładować ten samochód do przejechania następnych sześćdziesięciu kilometrów. A pół godziny no to jest kawa po drodze z Katowic do, do Gdańska. Oczywiście jeśli się podłączymy do stacji szybkiego ładowania o mocy pięćdziesięciu kilowatów, no to po tej pół godzinie mamy ponad sto pięćdziesiąt kilometrów mo-, możliwej jazdy. Aczkolwiek najbie-, najczęściej ładuje, będziemy mogli ładować i powinno się ładować samochód tam, gdzie on najdłużej stoi, a najdłużej stoi albo w domu, albo pod, do-, albo pod biurem. Stoi w nocy w domu i tam możemy najczęściej ładować i ładowanie w ciągu nocy wystarczy do tego, by wsiadając rano do samochodu można mieć ten samochód w pełni naładowany na te prawie czterysta, czterysta kilometrów jazdy. Krótko, bo chciałbym zaprosić mojego kolegę z, z Katowic, który, który pokaże Państwu bezpośrednio w salonie te nasze modele, czyli, czyli nowe Zoe, samochód, który jest ultranowoczesny z najnowszymi technologiami pozwalającymi na optymalizację zasięgu, komfortu, jazdy prawie autonomicznej, bo ten samochód potrafi również utrzymywać tor jazdy. Samochód, który oczywiście, jak mówimy o elektrycznych, to jest samochód również zbudowany z materiałów ekologicznych. Chociaż tapicerka siedzeń zbudowana jest z, proszę Państwa, z zużytych butelek plastikowych P E T i z, z zużytych pasów bezpieczeństwa, więc w pełni, w pełni ekologiczne materiały, które zostały poddane recyklingowi. Samochód, który ma mnóstwo systemów wspomagających kierowcę i potrafi sam zaparkować, utrzymywać tempo jazdy, utrzymywać odległość przed samochodem, informować, że ktoś jest obok, kiedy chcemy, chcemy skręcić tym, tym samochodem. Jak mówiłem, tych materiałów pochodzących z recyklingu jest ponad dwadzieścia dwa kilogramy, więc jest to naprawdę, naprawdę sporo tych, które mogą być powtórnie użyte w tego, tego typu samochodów, samochodzie. I również fabryka, w której budowane są te samochody, również jest w pełni ekologiczna, używając zamkniętego cyklu wody, ogniw fotowoltaicznych czy, czy materiałów pochodzących z recyklingu. I kolejne samochody, które rzeczywiście są niezwykle funkcjonalne właśnie w Państwa przypadku, czyli Kangoo, furgonetka, która zapewnia dwieście kilometrów realnego zasięgu i furgonetka, którą można używać ze względu na szeroką gamę tego, tego modelu, również do, jest używana przez różne służby miejskie w, w Polsce, czy to służby techniczne, wodociągowe, gazowe, czy straż miejską przewożącą zatrzymanych, czy przewożącą łapane zwierzęta, czy nawet możemy zrobić z niej małą wywrotkę do prac publicznych, czy samochód do przewozu ładunków w warunkach kontrolowanej temperatury, czyli izotera czy, czy chłodnia. I kolejny model, czyli ten największy nasz samochód dostawczy Master, samochód, który również istnieje w bardzo wielu konfiguracjach i też możemy się pochwalić tym, że tych masterów, zwłaszcza które zostały adoptowane do poszczególnych potrzeb, jest w Polsce no, najwięcej. Widzicie Państwo tutaj bardzo komfortowy mikrobus z klimatyzacją i ten mikrobus jest również, ma na dachu ogniwa fotowoltaiczne, które jakby do, doładowują baterię w czasie, kiedy on jeździ, w czasie, kiedy on stoi w dzień. Samochód, na bazie którego możemy również wykonać wywrotkę, to są realne nasze produkcje i modele dostępne na naszym polskim rynku, wykonane przez polskie firmy, które zajmują się adaptacją tego typu pojazdów. Użytkowanie samochodu elektrycznego to również długość jego użytkowania. Tym bardziej newralgicznym elementem jest bateria. I bateria, jak Państwo widzicie, naprawdę bardzo dużą, duży czas gwarancji, bo to jest w przypadku Zoe osiem lat, w przypadku Kangoo Mastera pięć lat, sto, sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i również gwarantujemy, że ten samochód w tym czasie będzie miał zapewnioną odpowiednią pojemność nominalną. Jeśli ona spadnie, to również wymieniana jest ta bateria i my zajmujemy się, się, się recyklingiem. Z naszego doświadczenia wynika, że po tym, po tych okresie ośmiu lat na przykład ta bateria jeszcze jest na tyle sprawna, że moglibyśmy dać dodatkowe lata gwarancji, bo się zupełnie nie, nie degraduje, a jak mówiłem, ten cykl życia może być przedłużony przez to, że wykorzystywana może być bateria jako magazyn energii elektrycznej, która pochodzi z ogniw fotowoltaicznych. Do obsługi tych wszystkich naszych samochodów elektrycznych i hybrydowych, hybrydowych plug-in, które właśnie wprowadzamy na, na polski rynek, służy, jak widzicie Państwo, bardzo gęsta sieć ekspertów Z E, czyli takich naszych dealerów, którzy mają nie tylko przeszkolonych sprzedawców w zakresie sprzedaży tych samochodów elektrycznych, ale przede wszystkim przeszkolony personel serwisowy, który ma odpowiednie narzędzia do obsługi tych samochodów, w których jest wysokie napięcie, mają narzędzia specjalistyczne, odpowiednie stanowiska do obsługi. To zagęszczenie w regionie śląskim jest też bardzo duże i w tym regionie śląskim widzicie Państwo również w Zabrzu czerwoną kropkę. Ta czerwona kropka to jest również autoryzowany przez nas serwis naprawy baterii, czyli kompleksowo możemy te samochody obsługiwać, obsługiwać w Polsce w pełnym, w pełnym zakresie. Właśnie teraz chciałbym zaprosić Państwa do naszego salonu, bo łączymy się bezpośrednio z panem Mariuszem, który opowie Państwu już bezpośrednio o naszych samochodach. Mariusz? Halo?
Jestem, halo, czy mnie słychać?
Słychać?
Halo, halo, jestem. Jestem, możemy zaczynać? Nie słyszę, halo? Halo, halo.
Panie Mariuszu, słychać i widać, prosimy o prezentację. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mariusz Tabor i mam tę ogromną przyjemność na co dzień zarządzać salonem, brandem ProPlus, Renault ProPlus, do którego to salonu na ulicy Kościuszki dwieście pięćdziesiąt siedem Katowice, Renault Auto-Zięba. Właśnie teraz Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Zapraszam, chodźcie za mną.
Szanowni Państwo, właśnie zrobiliście, ci, którzy nas jeszcze nie odwiedzili, zrobiliście ten pierwszy krok i odwiedziliście nas, za co bardzo serdecznie dziękujemy, ale oczywiście zapraszamy również do odwiedzenia nas na żywo, na bardzo dobrą kawę i dyskusje biznesowe w rodzinnej, domowej, aczkolwiek biznesowej atmosferze. Wspomniałem na zewnątrz, zapraszając Państwa o brandzie ProPlus. To jest brand, który daje nam taką legitymację do tego, że mamy zasoby, wszelkie narzędzia do tego, aby Państwa zaspokoić wszystkie potrzeby mobilności, jak i elektromobilności, o której dzisiaj rozmawiamy. Zapraszam na swego rodzaju creme de la creme, czyli zaprezentowanie, przepraszam, samochodów stricte elektrycznych na żywo w wymiarze rzeczywistym. Zapraszam. Szanowni Państwo, voilà. W zasadzie Andrzej, czyli mój przedmówca, załatwił cały temat, opowiedział w zasadzie o wszystkim. Moim zadaniem jest opowiedzenie w kilku minutach o dwóch z kilku samochodów elektrycznych, jaki koncern, jakimi koncern Renault dysponuje. Andrzej wspomniał, że jesteśmy liderem w zakresie sprzedaży samochodów elektrycznych w Europie i dzisiaj, tak jak powiedziałem, zaprezentujemy dwa z kilku modeli, które są już dostępne, które są w sprzedaży, które jeżdżą, które funkcjonują na rynku. Voilà, nowe Renault Zoe. To samochód przede wszystkim innowacyjny, ekologicznie świadomy i łatwy w użytkowaniu. Kiedy patrzę na ten model, to wzbudza on we mnie bardzo pozytywne emocje. Z pewnością można powiedzieć, że jest to samochód zaprojektowany, by podobać się szerokiej grupie odbiorców. Na jego atrakcyjność niewątpliwie wpływa wyrazista stylistyka nadwozia, mocne i bardzo dojrzałe kształty dodają prestiżu. Nowy przód, na który chciałbym zwrócić uwagę, masywny w stosunku do poprzedniego modelu, dzięki któremu samochód wydaje się szerszy, bardziej osadzony na drodze. Przednie i tylne światła w technologii Full L E D zapewniają doskonałą widoczność, a również komfort dla oczu prowadzącego, jak i komfort dla oczu innych użytkowników dróg, innych kierowców. Charakterystyczny układ świateł to wyróżnik marki w ogóle Renault, zarówno przednie światła w technologii, jak powiedziałem, full L E D, ale również tylne kierunkowskazy, wszystkie w technologii full, full L E D.
<clears throat> Zapraszam. Chciałbym też zwrócić uwagę, Państwa uwagę na logo. Mocno osadzone logo marki, ale to w pewnym sensie nie tylko wyróżnik estetyczny, nie tylko wyróżnik wpływający na atrakcyjność tego samochodu, ale to w pewnym sensie również, w pewnym sensie również serce, a jeśli nie serce, bo jeśli serce traktujemy jako baterię tego samochodu, to na pewno pewien krwioobieg stanowiący o całości napędu tegoż samochodu. Otóż pod tym logo, zwalniając sobie przycisk w środku kabiny, zwalniamy dostęp do ładowania tegoż samochodu i mamy sprytnie podświetlone logo i dostajemy się do gniazdka, w którym ładujemy samochód elektryczny. Na potrzebę tej prezentacji będziemy ładować samochód z gniazdka standardowego, jaki każdy posiada w domu, a mianowicie gniazdka dwieście dwadzieścia woltów. Ot cała filozofia, nasz samochód, nasz samochód, nasz samochód jest już w tej chwili ładowany. Zwalniamy ten przycisk w środku, dlatego unikamy, że ktoś niepożądany dostaje się nam do tego systemu i ktoś, że tak powiem, może z niego w nieuprawniony sposób spróbować skorzystać. To, co również, to, co również ciekawe, to również to, że nie uruchomimy samochodu w momencie, w którym wtyczka jest w samochodzie i samochód jest ładowany. Szanowni Państwo, ta stylistyka nadwozia, oczywiście każdy może sobie wyrobić swoje zdanie. Tak jak powiedziałem, mnie ten design urzeka, mnie ten samochód się podoba. Co więcej, e, testowałem go przez miesiąc i jeżdżąc miesiąc tym samochodem, e, potwierdzam rzeczywiście, że te trzysta dziewięćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu, osobiście jeżdżąc, użytkując go w osiemdziesięciu procentach w miejskiej dżungli, dwadzieścia procent to były wyjazdy weekendowe. Potwierdzam, że przy mojej może nie do końca lekkiej nodze trzysta pięćdziesiąt kilometrów to był zawsze realny zasięg, który osiągałem na jednym ładowaniu, a zatem daje nam to takie poczucie komfortu, luzu psychicznego, że nie musimy tego ładowania wykonywać, nie wiem, co pięćdziesiąt, co sto czy co sto pięćdziesiąt kilometrów.
Oczywiście zadanie, jak wiecie Państwo, przede mną trudne, bo w kilku minutach trzeba by opowiedzieć o, o samochodzie, który technologicznie z jednej strony jest bardzo prostym i w stosunku do silników i samochodów spalinowych urządzeniem, ale zawiera w sobie mnóstwo informacji i mnóstwo takich wymiernych informacji, które dają nam poczucie z komfortu prowadzenia tego samochodu. Więc jeszcze kilka słów o wnętrzu. To wszystko, co, o czym powiedziałem, to zewnętrze zachęca nas do, do, do tego, abyśmy usiedli na miejscu kierowcy, zajęli miejsce za kierownicą, a dostajemy się tam dzięki karcie hands-free, czyli karcie, która tak zwane wolne ręce, mam ją tutaj w kieszeni, gdzie całkowicie zapominamy o tym, że musimy otworzyć samochód, musimy zamknąć samochód, uruchamiamy go w systemie bezkluczykowym. To wszystko karta hands-free nam zapewnia. O materiałach Andrzej już powiedział sporo. Ja tylko dodam, że wsiadając do tego samochodu, rzeczywiście samochód do nas krzyczy: zobaczcie, jestem eko, jestem absolutnie ekologiczny, ale jednocześnie te materiały, jak na nie patrzę, jak ich dotykam, sprawiają, że mam poczucie dużego prestiżu i dużej, solidnej jakości wykonania wnętrza. Podsumowywując, bo oczywiście to, do czego Państwa namawiam i zapraszam, to rzeczywiście poczucie, jak taki samochód się prowadzi, więc zapraszam do jazd testowych, zapraszam do salonu Renault Auto-Zięba na ulicy Kościuszki dwieście pięćdziesiąt siedem w Katowicach, gdzie jesteśmy do Państwa dyspozycji. Samochody są stale do dyspozycji Państwa. Zachęcam, poczujmy to flow, poczujmy tą ciszę w prowadzeniu, bo jest to rzeczywiście gwarantowane uczucie takiego poczucia wolności. To daje nam ten samochód. Gwarantowane wrażenia są naprawdę w gratisie. Drugi samochód, który chciałbym zaprezentować, to jest samochód użytkowy. To jest samochód Renault Kangoo i krótko o nim mówiąc, chciałbym powiedzieć w zasadzie, że samochód został przetestowany w realnym biznesie naszych klientów. Co to znaczy? Realny biznes naszych klientów, e, użyczyliśmy samochód do różnych biznesów, kurierzy, poczta, piekarze, e, masaże. E, I w osiemdziesięciu pięciu procentach ten samochód spełniał oczekiwania i walory użytkowe naszych klientów. Był testowany w różnych warunkach, w warunkach miejskich, czy to dystrybucji, czy bezpośredniej dostawy z punktu A do punktu B.
I w każdym z tych przypadków minimalna wartość graniczna od ładowania do ładowania to było osiemdziesiąt pięć kilometrów. W normalnym trybie użytkowania zasięg tego samochodu to dwieście kilometrów. To też, czego Andrzej dotknął, to przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę, że samochód może być w zabudowie dwu-, trzy- lub pięcioosobowej i również w kubatura wnętrza, ta przestrzeń ładunkowa mieści się w granicach od trzech do czterech przecinek sześciu metrów sześciennych powierzchni. Ten samochód może być również w różny sposób zaadoptowany na potrzeby biznesu, a więc może się pojawić na nim zabudowa chłodnicza, izotermiczna, wszelka inna warsztatowa. I tak jak powiedziałem, do każdego rodzaju biznesu samochód został przetestowany i opinie naszych klientów są bardzo, bardzo pozytywne, co widać również po sprzedaży tego modelu. Szanowni Państwo, krótko, bo tak jak powiedziałem, Andrzej wiele, o wielu rzeczach powiedział. Ja raz jeszcze zapraszam Państwa do odwiedzenia naszego salonu. Auto-Zięba, Kościuszki dwieście pięćdziesiąt siedem. Samochody czekają do Państwa dyspozycji. Zapraszam na jazdy testowe. Jesteśmy dla Was. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania, które się pojawią, bo nie sposób dzisiaj powiedzieć o wielu, wielu aspektach tego samochodu, bo jest to temat rzeka i moglibyśmy na nim, o nim opowiadać bardzo, bardzo długo. Bardzo serdecznie dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.